Część L...
Czwarta.
Eluwina to jest część czwarta, dokładnie część druga części trzeciej. Tylko by to dziwnie zabrzmiało.
No bo czemu? Czemu?
Bo pewna osoba, którego imienia nie będę wymawiać,
Czemu?
bo jest po prostu
Kim? No.
fanką Moniki Kociołek.
No. To prawda. To prawda.
Nie wiem po co.
<clears throat>
To był żart oczywiście.
XD. Ja właśnie mój telefon chcę wyrzucić przez okno. XD, nie żartuję. Prawie bym to zrobiła.
Ale jakby to zrobiła, to by straciła nowy telefon.
<laughs> No wiem. I bym musiała mieć stary, który się zacina, ale to nieważne.
Chwila, dopilnować byś już byś nie lubiła się za deską?
Co?
Dopilnować by DH ci nie lubiło?
Ale what the fuck? What the fuck?
Dopilnować?
Nie.
Okej, to to zrobię.
Nie rób tego.
To się nagrywa.
Wiem, ale nie rób tego, bo ja jej nic nie zrobiłam.
Co?
Bo ja jej nic nie zrobiłam. Roxana, jeśli to widzisz, to on coś knuje i on pewnie coś chce wymyśleć, że ja coś na ciebie niby powiedziałam, ale wcale to nie będzie prawda.
Prawda, prawda, ona zawsze tak mówi.
Ty raczej wszystko mówisz. Jak ja powiem, co ty codziennie mi gadasz, to się cała klasa dowie, więc chyba nie chcesz tego.
Nie zachowuj się, jakbyś nie miała mózgu.
Ty też. Rada, możesz puścić ten odcinek, kurde, na YouTube'a nagrywamy, a ty mi o Roxanie gadasz.
Nie zachowuj się, byś miała okres.
Muszę ci serio to powtarzać. Nagrywamy teraz odcinek. Okej, rozumiem. Możesz gadać o takich rzeczach ze mną, ale nie na odcinku.
Akurat tylko klasa.
Co?
Ogólnie to klasa w tym.
Ty teraz na odcinku mi się takie rzeczy pytasz. Rozumiem, dla jaj codziennie to pytasz, ale
Ale nie, po to, żeby odcinek miał smaczek.
ma smaczek, jak śpiewasz, jesteśmy jednakowo wyjątkowe.
Ja wiem.
Ja tego nie zapomnę, śniło mi się to.
Ale zapomniałem, dlaczego się zatrudniłem.
Bo... Aha, czyli odtrudniasz mnie. Okej, to pa.
Nie odtrudniam się.
No to w czym problem? Widzowie, tak jest nagrywanie z nim odcinku. Nawet ani grosza nie dostałam.
Dostaniesz, jak coś zarobimy.
Ha, no tak. Bo my nic nie zarabiamy.
<laughs>
Więc Kamil, jeśli to widzisz, to daj 20 zł z tego na klasę, z tego skarbnika. To wtedy on mi da 10, a sobie zostawi też 10.
Nie rób się.
A 20 dołóż na tą wycieczkę, która potrzebuje 50 zł, albo po prostu nam daj 20 zł. I będziemy
Okej. Ja to uczciwie, ej, daj mi to, a ja to uczciwie rozdam.
XD. Więc Kamil, to słyszysz, jeśli to widzisz, to po prostu daj nam kasę.
Spoko. Będzie to spokojnie, uczciwie to dam.
No już widzę to uczciwie. Mi dajesz grosza, a sobie zostawiasz 20 bez jednego grosza.
Spoko, nie. Wiesz, ile ty dostaniesz?
Co?
Ty dostaniesz 5 i 15.
A ty?
15 złotych.
A ja zostanę 5 i 15?
Nie tylko 5 dostaniesz.
Aha. Dobra, nie, dobra, już wolę coś zarobić na gumową żabę niż dobra. No
Ale bo teraz myślę i nie dostaniesz.
taki odcinek z pogaduszek możemy sobie zrobić, nie wiem. Też dzisiaj jak skończymy ten, włącz to tą piosenkę nową.
A jeszcze dzisiaj musimy zrobić te. To z Adiosa, te teorie Adiosowe.
Nie zdradzaj odcinka widzom.
Sorry, ale to już było zaplanowane. To już było zaplanowane od pierwszego odcinka tej serii.
Aha. To dalej włączaj!
Ale ja nie udostępniam, kobieto.
Co? Nie udostępniasz jak coś.
Dobra.
Osiem apelu i Tribunale, dnia się bawi jak na karnawale. Skacz teraz nie pora na żale. Dzisiaj Dziewczynami uderzam w balet, balet, balet. Widzę las kiedy wchodzę na salę. Balet, balet. Dzisiaj już proszę nas na każdy tanec.
Jak też Monie?
Dziesiątka.
I 20.
Serio? Jej!
Leksiu, ile dasz tej Leksiu?
8, 8. XD.
15.
Oh really, David so silly, party na white, nie na Polo TV. Zakładam Nike, drogę do pierwszej mili. Łączę te kawałki, cię dziwi, że są teamy. Nie mów do mnie Charlie, to nie ta sama party. Nie widzisz tu gwiazdy, znam dobrze znaki. Pracowite panny się do nowej klasy. Od małych festiwali aż do wielkiej klasy.
Jak oceniasz Patty?
Jej piosenkę chyba, tę zwrotkę gdzieś tam widziałam. Już wiem, daję ósemkę.
13.
Nie słyszę. Teraz słyszę.
Numery w ulubionych stylach. Upływa chwila i już nowy hit lata wszędzie po streamach.
Jak oceniasz Shio?
Dwa, bo przekleństwo. XD. Jakbym była na koncercie, to moja mama by była na mnie zła XD.
Ale to ci się, że nie byłaś?
Nie, bo chciałabym być, ale no.
Twoja stara by ci nie pozwalała oglądać.
Tak. Chyba, nie wiem, dobra.
Ale ładny odcinek może obejrzeć.
Nie obejrzy raczej. A jeśli mama...
To by Mamo! Wyślij ten odcinek do mamy Mai.
Nie! Nie wysyła, <laughs> niech nie wysyła.
A więc 12.
XD.
A czemu nie ma wysyłać?
No bo mówisz coś o ruchaniu.
<laughs>
<laughs> Mówisz. Więc jeszcze bym przestała, żeby jeszcze by mi zabroniła z tobą gadać. Bo ty mi ciągle o ruchaniu coś gadasz.
Co?
No nie, ona o tym wie. <laughs> Spokojnie.
Ale pamiętaj o tym, że to się nagrywa wszystko.
A. <laughs> To jest zapomniałam. Ale no ona jak coś wie o tym.
Kamil, jak coś wyśle, to do mamy Mai.
Nie, Kamil, nie wysyłaj. Ale no to wtedy moja mama wyśle do twojej mamy, że ty mówisz cały czas o ruchaniu i wyszukujesz <laughs> różne rzeczy o ruchaniu.
Dam ci dychę.
Ale tak ja nie robię.
No nie, żartowałam sobie tylko.
Na odcinkach tego nie robię.
No na odcinkach <laughs> nie. Ale...
Ale ogólnie też tego nie robię.
No nie, ty jesteś przecież grzecznym chłopcem, który nigdy by nie wpisał siusiak <laughs> w wyszukiwarkę.
Muzyka i taniec, one ze mnie jak obrazek. Balet, balet, muzyka i taniec i Johnny Walker niepokój nie w
Czaro.
Czaro.
Twoja liga NBA, Wiki Mol.
5. 5.
A więc też 13. A więc cała piosenka dostaje 6,5.
Aha, no to fajnie. Spoko. Nie jest aż tak źle. Dobra, no to jest w końcu wreszcie koniec tego odcinka.
Nie, jeszcze nie.
No. A co?
Jeszcze muszę pokazać ten mój notatniczek na odcinku.
A, no tak. Ale w końcu będzie to koniec, bo ta seria trwała długo, więc ja już powiem, no albo nie powiem. Ale no najpierw niech on pokaże ten notatnik, który pewnie wszyscy mają w dupie, ale to nieważne. Prawda?
Nieważne.
W ogóle nieważne.
A teraz jestem trochę zajęty.
Okej. Mogę gadać coś do nich. To znaczy do...
Ale nic brzydkiego.
Okej, przecież. Więc widzowie, jak widzicie, te trzy serie, czy cztery, nieważne, zostały skończone, więc wszyscy pewnie mają to w dupie i pewnie nikt tego nie obejrzał do końca, bo jedna część trwa 50 minut albo 40, więc pewnie nikt tego nie oglądał, ale pewnie ciśniecie teraz bekę z tego. My sami ciśniemy z tego bekę. To jest dla...
Ja tego nie obejrzę drugi raz.
Okej, to jest dla beki jak coś, więc no.
Ja mówię, tego nie obejrzę drugi raz.
No okej, no ja też.
Ale może widzowie obejrzą. Nie no, <laughs> nie będę wam tego robić, ale może obejrzycie. Dobra, no i to tyle chyba, no.
Nie, jeszcze nie, bo zrobiłem tier listę piosenek.
Wiem.
Bo przez wszystkie odcinki mówiłem ci, jaka piosenka ma średnią, nie?
No, chyba tak.
Pamiętasz, że jakaś piosenka miała średnią 10?
Nie.
Gdybym.
Chyba dla rodziny?
Nie, gdybym.
A.
Wiem, że widzowie są tacy łapczywi, żeby już chcieli koniec tego odcinka, ale nie ma tak łatwo.
Okej, a jeszcze jak chcecie, żebym ja stworzyła kanał na YouTubie,
To zostawcie 0 łapek w górę.
<laughs> które ja właśnie je dam. Nie no, ale błagam. Tak?
8 łapek w górę, jeżeli chcecie, by ona otworzyła kanał. Proszę, nie zostawiajcie tych łapek.
Bo ja chcę. I obojętnie, czy dacie tą łapkę, czy nie, to ja i tak stworzę kanał chyba. Już mam kanał i nazywa się on...
A pochwalę się swoim TikTokiem.
A, okej, ale kanał na YouTubie mój, który nagrywam z moją Call, to nazywa się Maja i Kaja Roblox, więc jeszcze nie ma tam odcinka, ale już mam jeden stworzony, którego nie chce mi się dać, ale...
Ale nie możesz dawać, odcinki muszą być ze mną.
Tak, ale to nie... Ale to nie na mój kanał, tylko na mój kanał.
Musisz założyć kanał, na którym być... Ale musicie zrobić kanał, na którym będą odcinki ze mną wrzucać.
No to stworzę z panem Mateuszem. Znaczy, nie, z agentem Penkiem. XD. Z panem agentem Penkiem. Z panem Żółwiem. Będę z nim tam miała kanał też. Ja będę musiała wszystko montować niestety. Więc jednak nie zostawiajcie tych łapek w górę. Chyba że chcecie mi zrobić na złość. Nie, błagam, nie. Więc...
Specjalnie zrobię konta
XD. No, więc tak. XD. Teraz nie wiem, coś robię XD.
do odcinka, w którym była wzmianka w dzisiejszym.
Jeszcze niedługo zrobimy odcinek z panem Orzeszkiem.
Nie! Z nim nie robimy odcinków.
Panem Bobowitą. Co? Nie będzie z nim odcinków?
Jeżeli on tak ma nagrywać odcinki, to...
A.
Dobra, no to pokazujesz ten notatnik.
No jeszcze nie skończyłem.
Aha.
Jak skończę, to powiem.
Okej. Ej, pani od Techny koło mojego domu. Nie, żartuję. XD.
Kto pytał?
Nikt. Tylko żartowałam. Widzowie chcieli wiedzieć.
Jeżeli chcecie być youtuberami, to nie polecam.
XD. Bo trzeba wszystko wkładać na kanał, no bo niektórzy już się starają i na przykład z 2 godziny montują film albo więcej, ale nie, ale my się i tak męczymy. Ja się nie męczę, ale on się męczy po prostu, bo wstawia filmy i to jest bardzo męczące, prawda? W ogóle robienie tego filmu jest męczące, więc docencie XD.
Mhm. Ocencie to, że my się tak męczymy.
Co?
Ocencie to, że my się tak męczymy.
Jak powiem. Dobra. Nie wiem.
Brakuje mi jednej piosenki. Chwila. Mówi po kolei piosenki Teamu X.
Adi, no 7. Adios.
Barwy!
Barwy. Słychać mnie?
Otóż to jest moja... Zaraz pokażę wam mój notatniczek, w którym zapisywałem wszystko.
Okej.
Zobaczcie. To mój notatniczek. Od piosenki 7 zapisywałem do... No, jak chcecie, to sobie zatrzymajcie i przeczytajcie. No, ja to po prostu przejadę.
W każdym razie na miejscu, no, najgorszą piosenką jest Moja Miła na tym moim rankingu. Bo potem jest Młody Chłopak, 7, Balet, All In, Habibi, Polo Gang, Palmy i Drineczki, Jedna Noc, Barwy, Przy Tobie, Głośno, Dla Rodziny, Adios i Gdybym. Jeżeli piosenka na przykład jest no, kilka na tym samym miejscu, to ustawiałem według własnych preferencji po prostu.
XD.
Na przykład Adios najbardziej lubię, potem Dla Rodziny, a Głośno, w sensie najbardziej lubię Dla Rodziny, jednakże pod względem charakterystycznym Adiosa. Pewnie nikogo to pewnie nie obchodzi, ale
Ale no, XD.
w każdym razie to byłoby na tyle z tej czworogii, trylogii, srala.
Serii. Tej serii. Powiedzieć.
Jeżeli chcecie następny, jeżeli chcecie, żebyśmy tę serię znowu kontynuowali,
Nie błagam, nie.
zostawcie 100 tysięcy łapek w górę.
Ha! No i no, to mi pasi XD.
Tyle i zostawiam, prawda?
Więc nie będziemy mieć tego odcinka.
Gorzej
To koniec tej serii.
jak jutro wejdziemy na YouTube'a i zobaczymy 100 tysięcy łapek.
O kur...
<laughs>
Ale no dobra. No to żegnamy was. Zostawcie jej łapkę w górę albo nie zostawiajcie jej, żeby nie dobiło do 100 tysięcy.
Tak, ej, jak nie zostawicie, to nie kochacie swoich zwierząt domowych. A jeżeli nie macie zwierząt domowych, to w przyszłości będziecie mieli pecha.
A jeśli... Aha, okej, taka groźba. Dobra, no to dajcie subskrypcję i łapkę w górę i nara.
Adios!
Adios.
Hasta la vista.
To tym miłym